Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny mój odcinek na temat mojej diety, mojego odchudzania. Tym razem zrobiłam to troszeczkę inaczej, nie kręciłam nic cały tydzień i stwierdziłam, że nakręcę Wam po prostu wszystko w jednym odcinku. Dzisiaj jest piątek, dzień przed ważeniem. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak poszła mi dieta, jak poszły mi ćwiczenia i jak się ogólnie czuję. W tym tygodniu było troszeczkę gorzej z jedzeniem, ponieważ źle sobie to wszystko zaplanowałam, no niestety. I wpadły mi, jadłam trochę więcej kalorii, wydaje mi się, że około 2000, ale nie podoba mi się to, że nie liczyłam tego dokładnie. Także muszę na przyszły tydzień to na pewno poprawić. Na przykład wzięłam sobie raz, Andrzej nie chciał gotować i pojechaliśmy i kupiliśmy te zdrowe posiłki. I ja kupiłam jakieś risotto z rybą, które okazało się tak ohydne. Byłam w pracy. Przepraszam. Nie miałam innego wyboru, jak iść do kantyny i kupić coś w kantynie, a w kantynie nie było praktycznie nic poza hot dogiem i frytkami, także musiałam to zjeść. To nie był jakiś duży hot dog, no ale jednak to nie jest coś, co powinnam jeść w tygodniu. Tak jak wiecie, ja na weekendzie mogę sobie na coś pozwolić, ale w tygodniu jednak wolę się trzymać mojego przepisu. Do tego wczoraj wieczorem wpadło mi trochę frytek, bo Andrzej przywiózł moje ulubione i tak jak powstrzymałam się przed pizzą w tamtym tygodniu, tak przed tymi frytkami już było mi mega ciężko. A dzisiaj w ogóle wstałam rano, zrobiłam trening, potem nic nie jadłam, a już w końcu jak byłam głodna, zachciało mi się pubu i pojechaliśmy do pubu. Miałam kurczaka z grilla, czyli on akurat nie był taki zły, ale jednak frytki, które były obok, które wszamałam, jednak już nie były takie dobre, ale przez to, że zjadłam te frytki, w ogóle nie jestem głodna do tego czasu. Ja byłam tak napchana, także ja już nic dzisiaj nie zjem, tylko kawy się napiję. I tak trochę się winna czułam, że taką, bo ta porcja była taka duża, ja się już odzwyczaiłam naprawdę od jedzenia takich wielkich posiłków, że jak wróciłam, mówię, nieważne, że pada, idę na power walk. I zrobiłam, przepraszam, i zrobiłam dodatkowe 5 i 5 kilometrów, 5,5 jakoś tak, power walk, także dodatkowe 450 kalorii spaliłam i już czuję się lepiej, czuję się lżejsza po tym obiadzie. No i też sprawdziłam wagę, jest naprawdę spoko, także mam nadzieję, że nie skuszę się na nic dzisiaj, bo wtedy na 100% jutro zobaczę fajny spadek. Nie taki wysoki jak w pierwszych dwóch tygodniach, ale na pewno spadek. Liczę na 1 kilogram, a jak będzie, to zobaczymy. Czuję się już dużo lepiej ze sobą, po prostu robi mi się znowu talia i to czuję. Leginsy robią się mega duże, bluzki, które były lekko za małe, które nie nosiłam, w tym tygodniu je nosiłam, pościągałam metki i nosiłam. Przyszły mi nowe ciuchy, które widzieliście już w vlogu na pewno, mierzymy, które zamówiłam sobie z Lamu w rozmiarze mniejszym. Lamu robi rozmiar 1, 2, 3, a ja zamówiłam sobie teraz w dwójce zamiast w trójce i naprawdę fajnie wszystko leży.
Także motywacja jest. Jeżeli chodzi o treningi też było, słabo się czułam ogólnie, że nie chciało mi się za bardzo ich robić, ale robiłam. Robiłam je ładnie, robiłam je sumiennie. Niedziela, poniedziałek, wtorek ładnie, w środę miałam wolne jak zwykle. Wczoraj w czwartek zrobiłam po pracy, a dzisiaj w piątek nastawiłam specjalnie budzik, bo wiecie, że brwi byłam robić. I specjalnie nastawiłam sobie budzik na 8 rano, mimo tego, że chciało mi się spać, żeby po prostu zrobić ten trening z rana, bo teraz bym nie mogła przez to, że po brwiach nie mogę ćwiczyć. Także wiecie, łatwa by była wymówka dla mnie, no sorry, nie ćwiczyłam, bo miałam brwi, ale nie, nastawiłam budzik i trening został zrobiony, także spoko i jutro już normalnie zrobię rano trening. I co? Więc jakoś jest, motywacja jest, wszystko jest, ludzie, to jest dopiero trzeci tydzień, a ludzie już mówią mi, że schudłam, mimo tego, że niektórzy nie wiedzą, że ja w ogóle coś robię ze sobą, także bardzo miło. Nadal piję dużo wody, także jest ok, w domu też się poprawiło, mam cały czas koło siebie butelkę wody i chyba dzięki temu właśnie piję tej wody więcej. Kiedyś to była butelka Pepsi Diet, a teraz właśnie woda, chociaż w tym tygodniu raz miałam tak, że zaczęło mnie trząść, bo to chyba po okresie miałam, bo przed okresem nie miałam, że tak mi się zachciało coli cherry, że mówię: Andre, przywieź mi colę cherry, bo po prostu nie wytrzymam. I ją wypiłam jednym chustem. Bez alkoholu też spoko, także powiem Wam, że naprawdę nie mogę narzekać, że jakoś to wszystko idzie. A ogólnie też Wam nie mówiłam kiedyś, ja kiedyś byłam dużo większa. Ja kiedyś ważyłam ponad 100 kilo. Ja byłam ogromna, tutaj po prostu nic nie było widać i udało mi się schudnąć sporo. Ogólnie nie będę mówić dokładnie, ile udało mi się schudnąć, bo wtedy wywnioskujecie, ile ważę teraz. Ale udało mi się dużo schudnąć i ta waga nigdy nie powróciła, nigdy, nigdy, nigdy od tych, nie wiem, 10 lat. Ale były momenty, że byłam chudsza, dużo chudsza i to już niestety powróciło. Ale to były właśnie wszystko, bateria mi miga, to było bardziej takie wszystkie diety, wiecie, albo niskokaloryczne, albo było tej aktywności mega, mega dużo. To były takie chwilówki. Myślę, że teraz to, co robię, jest najbardziej odpowiednie dla mnie, bo się nie męczę. Jak widzicie, wkradają się różne rzeczy do mojej diety, ale i tak jakoś ta waga leci. No ale dobra, zobaczymy jutro. Jutro może coś Wam więcej jeszcze powiem, bo ta bateria mi miga i nie chcę, żebym włączyła się w pół zdania. Także jutro update, trzymajcie kciuki, żebym za chwilę Wam powiedziała, że waga jest niższa. Cześć, cześć, cześć. Witam się z Wami z wynikami. Uśmiech jest, także widzicie, że jest bardzo dobrze. Jestem już po treningu, bo stwierdziłam, że zrobię sobie od razu szósty, myślę, co mnie widać, że od razu sobie zrobię szósty trening tego tygodnia, żeby Wam pokazać całe sprawozdanie i zakończyć ten odcinek, zamiast łączyć się z Wami rano, powiedzieć, jakie były wyniki, a potem podawać moje ćwiczenia. Także pamiętacie, wczoraj mówiłam Wam, że troszeczkę się boję o moje wyniki z Bo zwiększyłam troszeczkę ilość kalorii. O, plus wpadły mi te frytki. Ale słuchajcie, miałam goal 1 kilo, a udało mi się 1,1. Także 1,1 kg jest mnie mniej. Schudłam 1 cm w biuście. Na szczęście w piersi już wolniej, bo ja chcę, żeby one były jeszcze troszeczkę mniejsze, ale nie dużo mniejsze. Pod biustem 82, no powiedziałam, ile mam centymetrów, ale schudłam 2 cm, w talii 3 cm, w brzuchu tylko 1 cm, w biodrach 1 cm, w udzie 1 cm, łydka została bez zmian i biceps 1 cm, w totalu 10 cm. Także jest to najsłabszy tydzień z tych wszystkich, ale jeżeli <laughs> nie mogę tego nazwać słabym tygodniem, bo jednak 10 cm i 1,1 kg to są bardzo dobre wyniki. Tak jak Wam mówiłam, ja wiem, że nigdy z pierwszego tygodnia, że po prostu to jest niemożliwe, żebym co tydzień chudła 1,8, 23 cm, bo inaczej odchudzenie by było mega łatwe i mega szybkie, a tak łatwo nie ma. Także jestem mega zadowolona i powiem Wam wymiary ogólnie, ile mi spadły od pierwszego razu mierzenia, czyli 3 tygodnie temu. W biuście straciłam ogólnie 6 cm, pod biustem straciłam 4 cm, w talii straciłam 7 cm, a w brzuchu straciłam 10 cm, w biodrach straciłam 6 cm, w udach 6 cm, w łydce 2 cm i w bicepsie 5 cm. A w totalu to jest 20, 30, 46 cm jest mnie mniej i 4,4 kg. To jest niesamowity wynik jak na 3 tygodnie dla mnie. Wiem, że można by schudnąć więcej, mając taką stuprocentową, wiecie, dietę od deski do deski, ale też wiem, że wtedy szybko bym się poddała. Próbowałam już nieraz, także takie wyniki przy takim trybie bardzo mnie cieszą i bardzo mnie motywują do dalszego działania. Dlatego też właśnie dzisiaj akurat zrobiłam z rana najmocniejszy trening tych 3 tygodni, najdłuższy i spaliłam najwięcej kalorii, bo po prostu czułam tę moc. Także przypatrzmy się teraz kalendarzowi moim Excel file na treningi. Już Was obkręcam. I mamy tutaj w niedzielę 30 minut, 379 kalorii. Potem mieliśmy w poniedziałek 30 minut i 374 kalorii. Potem we wtorek znowu 30 minut i to było 357 kalorii. To był bardzo słaby dla mnie dzień i wiedziałam, że spalę mało kalorii. W środę jak zwykle było wolne. W czwartek zrobiłam 40 minut, 45 minut, 551 kalorii. A zobaczcie, jednak w czwartek miałam najmocniejszy trening. Potem w piątek zrobiłam 40 minut i to spaliłam 455 kalorii. I w sobotę, czyli dzisiaj, 45 minut i 526 kalorii. No niestety widać różnicę pomiędzy dniami, gdzie pracuję, czyli niedziela, poniedziałek, wtorek, kiedy Te treningi są krótsze i mniej spalam kalorii, bo jednak człowiek, jak idzie do pracy, jest bardziej zmęczony. A w czwartek, ponieważ już wiem, że na drugi dzień nie muszę rano wstawać, już cisnę mocniej. No i jest więcej energii, bo w środę jest dzień wolny. No i czwartek, piątek, sobota, dzień wolny, to wiadomo, że nie ma wymówki, dlaczego miałabym nie zrobić troszeczkę dłuższego tego treningu. Nie oszukujmy się, jak człowiek nie idzie do pracy, to ma tyle czasu, że po prostu masakra. I teraz tak się przedstawiają moje spalone kalorie pomiędzy tygodniami. W trzecim tygodniu, w tym tygodniu najwięcej spaliłam kalorii. Może dzięki temu udało się ten 1,1 kg schudnąć, pomimo tego, że jedzenie było gorsze niż w poprzednich dwóch. Także jest tak jest. Ja jestem mega zadowolona. Jeszcze raz chciałam Wam podziękować za całe wsparcie, za wszystko, co dla mnie robicie i wszystkie miłe słowa. I na koniec, tak jak Wam powiedziałam, chciałam Wam opowiedzieć o dwóch trenerkach, z którymi ćwiczę najwięcej. Pierwszą osobą, z którą ja ogólnie staram się mieszać te ćwiczenia i czasem co mi wpadnie, wiecie, w YouTube'a, jak wpiszę cardio na przykład, to to ćwiczę, ale są dwie główne trenerki, z którymi ja ćwiczę. Ogólnie moje ulubione ćwiczenia, powtórzę raz jeszcze, są na mojej playliście. I tam jest tych playlist chyba z 20 różnych, ale Wam pokażę teraz Lucy. Lucy Whitham Reed. To jest kobieta, która przebiła swoją popularnością w tamtym tygodniu, okazało się, za cały rok tego Joe'a Wicksa, bo jest po prostu rewelacyjna i wszystkie ćwiczenia są za darmo. Można tam wykupić jakiś spersonalizowany plan, ale uwierzcie mi, ta wersja darmowa jest stuprocentowa. To jest fajne w niej, że ona często pokazuje dwie dwa, jest ekran podzielony na pół. Można sobie wybrać more advanced, less advanced. Ja na przykład czasem wybieram, zazwyczaj staram się wybierać ta, która jest bardziej zaawansowane, ale jak ćwiczenie trwa minutę, to po prostu po pierwszych 30 sekundach zmieniam na to mniej advanced. Także można sobie samemu mieszać. Ona ma bardzo dużo różnych filmików. Na przykład co ja robię, mój taki tip, to jeżeli ona robi 30 sekund marszu w miejsce, to ja robię sprint. Po prostu, żeby ten heart rate był cały czas u góry i żeby więcej tych kalorii spalić. Już Wam pokażę jej profil, ale wrzucę Wam też pod spodem linka. To jest pierwsza osoba. Ona ma tutaj mnóstwo ćwiczeń, naprawdę mnóstwo ćwiczeń. Wszystko jest. Solo, nawet dla dzieci są ćwiczenia dla osób, które są po operacjach, są siedzące ćwiczenia, naprawdę. Tutaj każdy, ale każdy, patrzcie, ile tego jest, znajdzie coś dla siebie. Drugą osobą, z którą ćwiczę, jest to Walk at Home.
Ich filmiki można znaleźć na YouTubie i wpisując po prostu walk talk albo walk at home powinno się wpisać, ale ja mam wykupiony kalendarz. Ten kalendarz kosztuje mnie jakoś 4 funty miesięcznie i w tym kalendarzu dostaję, jakie ćwiczenia powinnam danego dnia wykonywać. Ja akurat się nie stosuję tego kalendarza, ale co robię? Wybieram sobie moje ulubione filmiki stąd, ponieważ na tym kalendarzu jest ich dużo więcej niż na YouTubie. Ja Wam pokażę. Można sobie tutaj wpisać Walk at Home. Jest ich aplikacja. I zobaczcie, to jest w ogóle jedno z moich ulubionych, ten wtorkowy fast walking. Więc możecie sobie wypróbować na przykład za darmo na początku, czy w ogóle ona Wam przypasuje. Ja lubię kalendarz, bo mam więcej do wyboru. Te ćwiczenia, słuchajcie, wyglądają na mega proste, naprawdę, ale uwierzcie mi, tak się spocicie, są takie wyniki, że szok. A ja jak zaczęłam je robić, to myślałam, co one mi tam mogą pomóc, że to jest nic, ale uwierzcie mi, jak wejdziecie na stronę supporterów na Facebooku, albo właśnie Walk at Home, albo Lucy, o to jest, które robiłam, albo właśnie Lucy, zobaczycie, jakie piękne wyniki ludzie mają. Naprawdę piękne wyniki i nie trzeba się mordować ćwiczeniami. Te wiadomo, człowiek się spoci, człowiek się zmęczy, nieraz mnie ręce bolą, że już wysiadam, ale to jest i tak takie przyjemne. Nie wiem, jak to powiedzieć, musicie sami spróbować. Naprawdę Wam polecam. Także kończę już, bo chyba ten odcinek wyjdzie dłuższy niż planowałam. Trzymajcie kciuki za nowy tydzień. Widzimy się już w następną sobotę z następnymi wynikami. Buziaki. Pa!